Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej utworzono prawie czterdzieści lat temu, by chronić ekosystemy lasów iglastych, dolin rzecznych oraz wspaniałych geologicznych wyniesień, jakie tu występują. Przepięknych oczywiście krajobrazów i kultury pogranicza. Jest to przepiękna puszcza metropolitalna, która jest darem dla metropolii białostockiej.
Puszcza Knyszyńska to nie tylko las. To także doliny rzek, zróżnicowana, ukształtowana w wyniku zlodowaceń rzeźba terenu, bagna, torfowiska, a także urokliwe miasteczka. Patron parku, profesor Witold Sławiński, zwracał szczególną uwagę na potencjał uzdrowiskowy okolic Supraśla i wartości związane z bogactwem przyrodniczym okolicznych łąk. Pracownicy Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej działają w różnych obszarach. Pracujemy w biurze i w terenie, w przestrzeni leśnej, a także miejskiej. A tak konkretnie, co robimy?
Przeprowadzamy patrole.
Wydajemy zgodę na wycinkę drzew.
Albo odmawiamy.
Dbamy o bezpieczeństwo w parku i zgłaszamy przypadki łamania prawa.
Kontrolujemy nasadzenia zastępcze drzew. Przeprowadzamy oględziny w terenie.
Badamy stan zdrowotny drzew. Spisujemy protokół.
Robimy zdjęcia i pomiary.
Przede wszystkim potrzebna jest wiedza. Służy temu monitoring przyrodniczy, w wyniku którego gromadzone są dane na temat roślin i zwierząt, a także nieożywionych elementów krajobrazu, takich jak torfowiska, wydmy czy charakterystyczne dla terenu parku źródliska, naturalne wypływy wód podziemnych. Szczególnie intensywne działania monitoringowe skupiają się wokół płazów oraz nietoperzy. Teren parku jest też bogaty w różnego rodzaju świadectwa historii, często związane z dramatycznymi wydarzeniami. Dowiadujemy się o nich więcej dzięki prowadzonym w puszczy badaniom archeologicznym. A co jeszcze robimy?
Efekty moich działań mają różną skalę.
Opiniuję inwestycje na terenie parku.
A ja odbieram telefony. Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej, słucham.
Zdarza mi się w pracy czasem trochę odlecieć. Zazwyczaj jednak w poszukiwaniu źródlisk twardo stąpam po ziemi.
A ja księguję.
Prowadzimy działania związane z inwentaryzacją, monitoringiem i czynną ochroną gatunków roślin, zwierząt i siedlisk przyrodniczych.
Prowadzimy inwentaryzację zabytków dziedzictwa kulturowego.
Zajmujemy się szeroko rozumianą ochroną przyrody.
A jest co chronić. Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej służy ochronie niezwykle cennego i zróżnicowanego zespołu leśnego, który zachowuje znaczny stopień naturalności. Obejmuje różnorodne siedliska, od żyznych grądów po podmokłe bagienne świerczyny. Obok majestatycznych puszczańskich sosen, świerków czy dębów można wypatrzeć w leśnym runie często rzadkie i wymagające ochrony rośliny zielne, mchy i paprotniki. Ten unikalny las jest domem niezliczonego bogactwa zwierząt, od mikroskopijnych bezkręgowców po budzące respekt żubry czy wielkie drapieżniki, wilki i rysie. Imponuje bogactwo świata owadów, przede wszystkim chrząszczy i motyli. Miłośników ptaków zachwyci różnorodność gatunków, również tych rzadkich i chronionych. W wodach puszczańskich rzek spotkamy bogactwo ryb, ale też leśnych budowniczych i architektów, bobry, które w naturalny sposób retencjonują niezbędną do życia wodę.
Służba parku dba o naturę, kulturę, krajobraz, a ja muszę dbać o nich.
Misją Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej jest ochrona zasobów przyrodniczych, przestrzeganie przepisów, edukacja, zrozumienie oraz niesienie pomocy. A w tym celu
Przeprowadzamy zajęcia edukacyjne.
Udzielamy informacji turystycznej.
Oprowadzamy turystów po naszej ekspozycji.
Organizujemy konkursy.
Organizujemy wyjścia terenowe.
oraz dajemy przykład, między innymi przez organizowanie takich akcji jak wspólne zbieranie śmieci. W naszej siedzibie można zwiedzić ekspozycję przyrodniczą oraz obejrzeć regularnie zmieniające się wystawy czasowe. Zajęcia edukacyjne oraz wyprawy terenowe często zakończone są wspólnym ogniskiem. Nadzór nad działalnością Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej sprawuje Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego. Współpracujemy z nadleśnictwami z terenu Puszczy, Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska, Wojewódzkim Inspektoratem Ochrony Środowiska i urzędami gmin, których zasięg obejmuje obszar parku. Bierzemy udział w różnych imprezach organizowanych przez zaprzyjaźnione instytucje, gdzie pojawiamy się z naszym stoiskiem edukacyjnym, a także sami organizujemy wydarzenia. Trzy razy do roku zapraszamy do wzięcia udziału w ptakoliczeniu. W sierpniu odbywa się u nas Noc Nietoperzy, a w październiku obchody Dnia Krajobrazu.
I to też muszę zaksięgować.
Wspinamy się na wyżyny, ale wyżej już nie można.
Pomożemy Ci znaleźć właściwą ścieżkę.
A czasem coś zmalujemy.
A czasem zmontujemy.
A czasem i przesadzimy.
Ale dzięki temu wszystkiemu osiągamy efekt, z którego jesteśmy dumni.